Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni w moc z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jeruzalem, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiaj, kiedy wpatrujemy w Jezusa, kiedy wpatrujemy się w Jezusa wstępującego do Niego, do nieba, warto sobie zadać pytanie, czy tak naprawdę możemy być pewni tego, że mamy miejsce w niebie. O tej pewności dzisiaj chcemy się zastanowić, bo oczywiście wiemy doskonale, co oznacza to słowo być pewnym, czyli bez żadnych zastrzeżeń wiedzieć, że coś się wydarzy. Ale czy możemy to samo powiedzieć o naszej wierze, że nasza wiara jest pewna? Kiedy dołożymy do tej sytuacji wiary wiele trudności codziennych, chorób, katastrof, jakichś niesprawiedliwości, to widzimy, że tak często niestety nie jest, że ta wiara jest nasza obarczona jakąś niepewnością. Ale w, kiedyś znaleziono w getcie warszawskim na murze taki napis: Panie Boże, zrobiłeś wszystko, żebym przestał w Ciebie wierzyć, ale Ci się to nie udało. To zdanie może bardzo brutalny sposób, ale jednocześnie prosty, pokazuje, czym tak naprawdę jest wiara. Że wiara to takie zaufanie pomimo wszystko. Wiara to taka pewność, że Bóg jest ze mną nawet wtedy, kiedy jest najtrudniej, najciężej.
Ta dzisiejsza uroczystość chce nam dać taką pewność, że Bóg nas nie opuścił, że Bóg z nami jest aż do końca, że to odejście Chrystusa z tego świata nie jest naszym osieroceniem. Popatrzmy, co Słowo Boże dzisiaj do tej pewności wiary chce nam dodać. Święty Łukasz, jako jedyny autor biblijny, ewangelista, opisuje w sposób, dwa, dwa, dwukrotnie opisuje wniebowstąpienie. Czyli widzimy, że to nie jest takie wydarzenie, które może być opisane tak po prostu. To bardzo ważne wydarzenie, bo ono staje się punktem wyjścia dla Kościoła. Chociaż jeszcze przez ten tydzień do zesłania Ducha Świętego Kościół będzie w ukryciu, ale to już jest czas, kiedy apostołowie radują się z tego, że mogą głosić Chrystusa, a więc jest to początek Kościoła. Ale to wszystko było możliwe dlatego, jak pisze święty Łukasz, że po swojej męce Jezus dał wiele dowodów o tym, że żyje. I na tym chciałbym na chwilę się zatrzymać, na tym słowie dowód. Bo święty Łukasz używa tu słowa bardzo konkretnego. Może w naszym języku to nie jest tak bardzo widoczne, ale święty Łukasz użył tam greckiego słowa tekmerion, czyli dowód, który nie, nie budzi żadnych wątpliwości. Taki dowód, który można przedstawić w sądzie. Dowód, który przekona nawet największego niedowiarka. Jezus apostołom właśnie zostawił takie dowody. Przez te czterdzieści dni od zmartwychwstania tak ich prowadził, żeby oni naprawdę uwierzyli, że jest prawdziwie Bogiem i prawdziwie zmartwychwstał. I ta pewność zmartwychwstania, czyli ten dowód na to, że Bóg nie zostawi człowieka, staje się fundamentem wiary całego Kościoła. Popatrzmy, czasami słyszymy takie zdania ze strony osób, które, którym wydaje się, że są wielkimi badaczami Pisma Świętego, a tak naprawdę nie zrozumieli istoty tego Słowa Bożego, bo słyszymy, że tak naprawdę historia Pisma Świętego, historia biblijna to historia zmyślona. Jakaś historyjka, co do której pewne osoby się umówiły, no ją napisały, no i tak przedstawiły, żeby była wiarygodna. Ale z drugiej strony popatrzmy, jak te argumenty nikną wobec prawdy, że apostołowie nie dla idei, ale właśnie dla tej prawdy poszli na krańce świata. Zostawili wszystko, aby tą prawdę głosić. Czy to jest wymyślona historyjka, skoro poszli i oddali wszystko, nawet życie, aby głosić tę prawdę?
No chyba nie. Widzimy, że tutaj jest nieprawda. Dlatego tym bardziej powinniśmy dzisiaj sobie uświadomić, że dzięki tej wierze apostołów my tak naprawdę otrzymujemy tą pewność. Tą pewność, że wejdziemy do miejsca świętego, jak pisze autor listu do Hebrajczyków. Czyli tutaj nie ma albo, albo, tylko mamy pewność, że to miejsce, do którego wstąpił Jezus, jest także naszym miejscem. I po wniebowstąpieniu Pańskim ta rzeczywistość się zupełnie zmienia. Osoba, która idzie za Chrystusem, już nie szuka gdziekolwiek, tylko jej kierunkiem jest już niebo. Chociaż te kierunki będą wybierane różne, te czasami, czasami będą bardzo zakręcone, ale zawsze będą prowadziły do tego jednego, jakim jest niebo. Bardzo mocno dzisiaj wybrzmiewają te słowa Jezusa, kiedy mówi do apostołów: wy jesteście świadkami tego. Spróbujmy przyjąć te słowa także my, że my jesteśmy świadkami tej prawdy, że niebo jest dla nas, że niebo jest już teraz, że niebo już zaczyna się tutaj w tym momencie. Spróbujmy w to uwierzyć, bo jeśli w to uwierzymy, to życie nasze będzie kierowane w zupełnie inny sposób. I chociaż nie będzie to życie łatwiejsze, bo Wniebowstąpienie Pańskie nie zmienia tak naprawdę w życiu apostołów takich rzeczy jak cierpienia, jak choroby, jak trudności, jak prześladowania, ale właśnie zmienia to, co najważniejsze, czyli kierunek. Jezus nie odchodzi tutaj z ziemi, aby zostawić apostołów samych, powiedzieć: ja już zrobiłem swoje, już mnie to nie interesuje. Jezus odchodzi tutaj z ziemi, aby być jeszcze bardziej obecny. Już nie być ograniczony w pewnym sensie czasem czy miejscem, tylko tak jak powiedział, być z nami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. I ten kawałek nieba, właśnie tak jak powiedziałem, już teraz zostaje nam dany, bo tym jest Eucharystia. Tym jest ten czas łaski od Boga, że my tutaj przeżywamy już radość nieba, radość ludzi, którzy są zbawieni.
Ale jeszcze w taki sposób niepełny, bo widzimy, że wiele rzeczy nam przeszkadza. Że musimy być jeszcze gotowi na te ograniczenia, które są związane z tym, że nasze życie niekoniecznie będzie przypominało niebo. Że trzeba być gotowym na to napięcie, że nie wszystko w tym świecie będzie o tym przypominało. Ale tutaj nie chodzi o to, że nie można mieć jakichś wątpliwości w tym. Bardziej chodzi o to, żeby każdego dnia tę prawdę wybierać i innym też ją przekazywać. Bo Chrystus naprawdę daje nam podstawy tej pewności. Apostołowie ją przekazują, a Kościół niesie przez wieki. Dlatego my dzisiaj chciejmy przyjąć tę pewność, bo komu mamy wierzyć, jak właśnie Jezus, jak właśnie Jezusowi? I chociaż pewnie w tym momencie przeżywamy różne wątpliwości i brak pewności, to powtarzając za Ojcem, który wołał, wołał w Ewangelii do Jezusa, módlmy się codziennie: wierzę, Panie, zaradź memu niedowiarstwu. Amen.